I bardzo mi się podobały zmiany tegoroczne, że jest więcej imprez dodatkowych, więcej takiego, więcej ludzi przy tym festiwalu, więcej ludzi przy tym festiwalu pracuje, jest bardzo duże zaangażowanie młodzieży i zauważyłam jeszcze bardzo jedną fajną rzecz, mianowicie y, dużą opiekę organizatorów, czyli was, y, bardzo się opiekujecie kabaretami, kabarety są bardzo dobrze poinformowane, my też byliśmy co chwilę y,
Lepsze jury, lepsze jury.
Informowani.
informowani, co się dzieje, prawda? Jest bardzo duże wasze zaangażowanie, to super. Bardzo mi się podobały też te, podobały mi się, no to mówcie, to mówcie.
Daj szansę, żeby się podobało coś jeszcze komuś innemu.
Nie, to mówcie, to mówcie.
To ja, ja, ja tylko powiem, że moim zdaniem werdykt jury był naprawdę bardzo dobry.
Nie, to, ale dobra, nie to...
Ja też jakbym się zgadzam z nim także w zupełności.
Archiwizujmy Aśkę cały czas.
To nie, wcale nie był łatwy werdykt. Tutaj żeśmy rzeczywiście debatowali i czas koncertu kabaretu Limo rzeczywiście spędziliśmy na rozmowach, jaki ten werdykt powinien być.
O to chcieliśmy zapytać właśnie też o jakieś takie krótkie uzasadnienie.
Werdykt był bardzo łatwy do podjęcia, tak naprawdę.
Znaczy pierwsze miejsce jednogłośnie.
Nie, pierwsze miejsce tak, jednogłośnie, a później też troszkę tak spieraliśmy się, tam były różne warianty.
Pierwsze, jedno, później...
Nie, nie spieraliśmy się w ogóle.
Nie, nie spieraliśmy się, tylko była wymiana argumentów oczywiście, bo to musi być.
Nie, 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 nie. Było bardzo zgodnie, fajnie było.
Znaczy spieraliśmy się, bo tam o takie zaszłości nam poszło, jeszcze jakieś stare rzeczy.
Bez argumentów się nie da.
No.
A jak jeszcze pytanie takie, ponieważ kabaret Mimika jest czymś zupełnie innym, oryginalnym. Oni generalnie e, totalnie bez słów e, przekazują to, co mają przekazać, rozśmieszają ludzi. Jak Państwo się do tego odnoszą?
Ja chciałbym powiedzieć na temat kabaretu Mimika.
Tak? Mimika.
Zaraz, zaraz już kończymy się archiwizować i zaraz.
Już skończył Tomek.
Tak.
Dziękujemy. Dobrze. Czy jeszcze coś Państwo dodadzą? Coś jeszcze jakieś przemyślenia?
Że jesteśmy bardzo zadowoleni, chcieliśmy powiedzieć yy,
I bardzo poinformowani jesteśmy.
Tak.
Cały czas właśnie
i bardzo się
A
ja się czuję
nami
jeszcze...
I
poinformowany bardzo.
opiekowaliście.
bardzo mi się podobały statuetki w tym roku.
A...
Super.
Nie, ja bym chciał pochwalić jeszcze to, nie, widownię.
Jury, nie. A, a tak, a właśnie.
Fajna, bardzo fajna publiczność, bo się bardzo dobrze występuje, widać. I, i bardzo otwarci, i tacy chętni i naprawdę...
Darek jeszcze coś o akustyce powie.
Inteligentni.
I, aha, i jeszcze dowiedziałem się właśnie, tu przede wszystkim zawdzięczam y, ko, ko, Raf, Rafałowi, że to jest bardzo dobra akustyka w tej sali.
A, a no i tak właśnie.
A ja byłem po raz pierwszy, ale zauważyłem, że z roku na rok coraz więcej publiczności przychodzi, jest coraz lepiej, jest, jest coraz lepiej poinformowana
Jest. I coraz lepiej jest w ogóle.
A ja zauważyłem, że z roku na rok coraz lepsza akustyka jest tutaj.
publiczność i kabaret.
I jury, i jury jest le lepsze, jest zdecydowanie.
I jury coraz lepsze, tak.